Gość Dnia Radia Żnin FM to audycja, w której poruszamy ważne tematy dotyczące życia mieszkańców Pałuk. To również ciekawi goście, którzy często w prosty sposób mówią o trudnych sprawach.
Rozpoczynamy poniedziałkowy magazyn Gość Dnia, poniedziałkowy jak zawsze sportowy, dlatego dziś porozmawiamy na temat m.in. biegania, ale także innych atrakcji przygotowanych przez Barciński Ośrodek Sportu i Rekreacji. I na ten temat z moim dzisiejszym gościem Jarek Brzeski przed mikrofonem. Raz jeszcze dzień dobry, witam słuchaczy na 96 FM. Porozmawiamy z kierownikiem do spraw marketingu, strategii i rozwoju sportu Barcińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jest ze mną w studiu Ewa Romańska. Dzień dobry.
Witam Cię serdecznie, Jareczku, i witam wszystkich słuchaczy Radia Żnin FM.
Ostatnio byłem Jarkiem, słyszę, że awansowałem, okej, może być też Jareczek. Ewo droga, rodzinne biegowe powitanie wiosny 29 kwietnia, czyli w najbliższą sobotę na Stadionie Miejskim w Barcinie. Jakie atrakcje czekają na gości? No i kto może się zgłosić, to może wziąć udział?
Tak, rozpoczynamy tą akcję już od godziny 11. Jest to najbliższa sobota. Zgłosić mogą się wszystkie rodziny, które chętnie i czynnie lubią brać udział w sporcie. Będzie do przebiegnięcia 800 metrów, czyli to jest około 2 okrążenia wokół stadionu. Następnie będzie grill dla wszystkich uczestników. Losowanie nagród, wśród których będzie można wygrać obiad w znanej restauracji. Będą też gry i zabawy dla dzieci, które poprowadzą nasi animatorzy. Dmuchana zjeżdżalnia dla uatrakcyjnienia naszego przedsięwzięcia, a także wata cukrowa i popcorn. Oraz co najważniejsze, rzucamy wyzwanie naszym mieszkańcom, ponieważ jeśli zgłosi się 50 osób, to każdy z uczestników naszego tutaj przedsięwzięcia otrzyma minus 25% upustu na basen. Przy 150 uczestnikach minus 75%, a jeżeli będzie nas ponad 200, to wtedy jest wejście bezpłatne. To taka główna, atrakcyjna nagroda, jeżeli tutaj będzie nas jak najwięcej. Sama nazwa mówi wiosenne, biegowe powitanie wiosny, więc miejmy nadzieję, pogoda nam dopisze w tym dniu i będzie nas jak najwięcej.
Pogoda, miejmy nadzieję, dopisze, tak jak najbardziej. Należy myśleć o tym, że będzie to wszystko pozytywnie się odbywać, ale powitanie trochę spóźnione, bo wiosna już nam wystartowała, ta kalendarzowa.
Tak, ale my lubimy tutaj zaskakiwać naszych klientów i akurat naszych mieszkańców, więc u nas wiosna jest od samego początku. Co prawda widać na naszych stronach internetowych, jak widzicie, więc tak zaczęliśmy 29 kwiecień. Mam nadzieję, że ta data się już wpisała wśród mieszkańców.
Wspomniałaś o stronie, oczywiście jeszcze Facebook, tam także profil, raz jeszcze przypominam, wystarczy wpisać BOSIR, Barciński Ośrodek Sportu i Rekreacji, tam znajdziecie te szczegółowe informacje i tam także będziecie mogli przeczytać o kolejnej imprezie, która ruszyła już w styczniu tego roku. Idę i biegnę po rekord. Ewa, przypomnijmy, na czym to polega, bo tutaj mamy połączenie dwóch dyscyplin, bieganie i Nordic Walking. Na czym polega to śrubowanie tego rekordu?
Tak, to polega na tym, że prowadzimy taką akcję biegaczy gdzie zapisujemy ich przebiegnięte dystanse. Mamy codziennie po kilkunastu biegaczy, którzy korzystają z naszej bieżni. Najwięcej do przebiegniętych do tej pory kilometrów jest 503, więc jest taki biegacz, który do tej pory przebiegł 503 kilometry na naszym stadionie.
Ale w ilu podejściach?
Wiesz co, z tego co orientowałam się, to około 20 podejściach po 20 kilometrów tak przebiegnie za jednym razem.
Mhm, ale 2 razy 2 jest 400, nie 500.
Więc tak, ale można tak powiedzieć, że jeszcze może kilka tych metrów dojść. Można powiedzieć.
No, 100 kilometrów doszło.
Mam <laughs> 420 kilometrów jest kolejny, a następnie 385 jest trzeci biegacz. Finał jest w lipcu, więc miejmy nadzieję, że dojdziemy do 1000, jeżeli się uda, zobaczymy. Jest zainteresowanie coraz większe tą dyscypliną, tym bieganiem. Do 21:30 jesteśmy do dyspozycji naszych biegaczy, więc można skorzystać z naszej bieżni.
<laughs> Jak często idziemy i biegniemy po rekord?
Jak często? Codziennie.
Codziennie.
Tak, codziennie, nawet już z tego, co słyszałam, to w niedzielę również będzie otwarty stadion, więc będzie można wejść i pobiegać.
To są biegacze, a Nordic Walking?
Nordic Walking również. Ale jeszcze nie zorientowałam się mniej więcej, ile tutaj Nordic Walking jest, troszeczkę ich mniej, więc z tego miejsca zapraszam jak najbardziej.
Nordic Walking i biegacze, ci z Was, którzy lubią te dwie dyscypliny, to zdecydowanie mogą się zgłosić. Powiedzmy o nagrodach. Jak już będziemy mieć zwycięzcę, będziemy mieć ten rekord, to co otrzyma zwycięzca, zwyciężczyni?
Nagroda jest przewidziana na pewno medal, na pewno puchar i postać w postaci rzeczowej, czyli vouchera. Ale jeszcze nie mogę zdradzić, ponieważ taka jest, wiesz, tak muszę tutaj zaadoptować, żeby było więcej coraz nas.
Dobra, to zapraszamy raz jeszcze. Nieco w tle odbywała się także mniejsza impreza, ale też godna uwagi. Czwartki lekkoatletyczne. Ruszyliście z czwartkami 20 kwietnia i tak aż do prawie końca maja, bo do 25 maja wtedy finał miejski, a następnie najlepszych wysyłamy do Łodzi. Powiedzmy, na jakich zasadach odbywają się te czwartki lekkoatletyczne i jakie dyscypliny podczas każdego z czwartków.
Więc tak, jak wspomniałeś, ruszyliśmy z czwartkami już 20 kwietnia. Wystartowało 104 uczniów z 4 szkół podstawowych gminy Barcin. Było to SP1, SP2, Mamlicz oraz Piechcin. Dzieci rywalizowały między sobą w 6 dyscyplinach sportowych, czyli był to rzut piłeczką palantową, skok w dal, bieg na 60, 300, 600 i 1000 metrów. Ogromnym wsparciem dla dzieciaków byli wychowawcy oraz nauczyciele, którzy też czynnie brali udział w tych czwartkach lekkoatletycznych. Codziennie spotykamy się co czwartek o godzinie 15:15 na czwartkach lekkoatletycznych, więc z tego miejsca chciałam też zaprosić dzieci, które nie uczestniczyły w pierwszym czwartku lekkoatletycznym, aby do nas dotarły teraz 27 kwietnia. Jak wspomniałeś, 25 maja jest finał miejski, czyli wręczanie dyplomów oraz nagród i wyłonienie tych najlepszych lekkoatletów, którzy wyjadą 16-17 czerwca na finał do Łodzi. Jest to finał ogólnopolski.
Jakie nagrody tutaj czekają na tych młodych sportowców?
Jeżeli chodzi o finał miejski, są to nagrody rzeczowe, a jeżeli chodzi o ogólnopolski, z tego co się orientowałam, tam są już bardziej nagrody poważniejsze, czyli też dyplomy, medale i chyba nagrody takie bardziej rzeczowe w postaci piłek, toreb, coś w tym stylu.
Najbliższy czwartek lekkoatletyczny na stadionie w Barcinie 27 kwietnia, potem 4 maja. I właśnie o ten czwarty dzień maja chciałbym zapytać, czy jakieś atrakcje dodatkowe, coś więcej, bo ten dzień, ten czwartek lekkoatletyczny będzie się tak nieco zazębiać z długim majowym weekendem.
Nie, będziemy prowadzili systematycznie czwartki lekkoatletyczne, więc nie przewidzieliśmy jakichś dodatkowych tutaj atrakcji związanych z tym czwartkiem. 15:15 te osoby, które startowały na początku, będą systematycznie uczestniczyły w kolejnych konkurencjach i z jak najlepszym wynikiem wyjadą do Łodzi na finał ogólnopolski.
To zapraszamy raz jeszcze. Kto może brać udział? To są tylko uczniowie?
Uczniowie szkół podstawowych. Tak.
Podstawówka. Podstawowe szkoły Gmina Barcin oczywiście, że tak.
Gmina Barcin.
I można powiedzieć, że nie zwalniacie tempa, bo czwartki będą się toczyć niejako w tle, a już 27 maja kolejna propozycja. Festyn sportowo-rekreacyjny ulic i sołectw gminy Barcin. Rozszyfrujmy tę nieco tajemniczą nazwę.
Tak, tutaj akurat ta oferta jest skierowana do mieszkańców z gminy Barcin, czyli do mieszkańców Barcina oraz do sołectw. Zbieramy sześcioosobowe drużyny, które będą uczestniczyły w takich konkurencjach jak bieg na 100 metrów, na 300 metrów, rzut piłką oraz skok w dal, czyli coś na zasadzie czwartków lekkoatletycznych, ale w wersji takiej dorosłej. Będą też zabawy dla dzieci i dla dorosłych, więc cały czas Barcin sportem żyje i chcemy jak najwięcej tutaj napędzić naszych mieszkańców i zaprosić do sportowego życia, bo jest nas coraz więcej z tego, co widzimy.
Zapraszamy raz jeszcze, przypomnę, 27 maja. Do kiedy się zgłaszamy, te drużyny, o których mówiłaś?
Do 20 maja można zgłaszać. Już niedługo pojawią się na stronach ogłoszenia oraz regulamin, więc będzie można się zgłaszać na stadion lekkoatletyczny w Barcinie. Numer telefonu mogę podać 603 153 154.
Zapraszamy raz jeszcze. Warto też przypomnieć, że Barciński Ośrodek Sportu i Rekreacji to także współpraca z Dębem Barcin. Dąb Barcin, oni u was także rozgrywają swoje mecze. Ostatnio Dębowi się nie wiedzie, przegrali w miniony weekend 2-5. Bywasz na meczach?
Tak, bywam na meczach, też widziałam, jak grają, ale jeżeli chodzi o Dąb Barcin, to wolałabym, abyś zaprosił tutaj odpowiednią, kompetentną osobę, która mogłaby się na ten temat wypowiedzieć.
Marcina. Tak jest, Marcin Kaśków, na pewno Marcin Kaśków się pojawi pod koniec sezonu piątej ligi, na pewno będziemy podsumowywać tenże sezon, zresztą przed rozpoczęciem rundy rewanżowej Marcin Kaśków też gościł w Radiu Żnin FM w pracy w magazynie Gość Dnia. Ewa, co jeszcze tak tylko sygnalizując i w takim telegraficznym skrócie, czerwiec, lipiec, sierpień w Barcińskim Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Jeżeli chodzi jeszcze o maj, mogę powiedzieć o Dniu Matki, gdzie wszystkie właśnie, tak, jeszcze maj, gdzie wszystkie mamy, które przyjdą w dniu 26 maja, mają wejście bezpłatne, więc też chciałam zaprosić tutaj mamy, aby dzieciaki zaciągnęły swoje kobietki do tego, aby uczestniczyły w zajęciach na naszym basenie.
A no tak, jeszcze maj. Mhm. A dlaczego od razu zaciągnęły? Przecież Barcin sportem żyje, mam nie trzeba zaciągać na stadion.
Tak, ale niektóre mamy mogą akurat tutaj, wiesz, jak to wygląda z kobietami, <laughs> ale mógłbyś akurat tutaj, wiesz, też przyjechać do nas i zobaczyć, jak to wygląda, bo rzeczywiście basen Bosir sportem żyje, więc mam nadzieję, że dzieci nie będą musiały aż tak zachęcać mam, a powiem ci, że dzieci są aż tak aktywne, że do nich bardziej trafiają nasze oferty, nasze ulotki, że przykładowo patrząc na stronę internetową czy na ulotki, mogą akurat powiedzieć mamie, że takie coś u nas się odbywa.
Ja nie wiem, nie jestem klubem. Okej, mamy wchodzą za darmo, wchodzą na teren Barcińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji i co tam na nie czeka?
Na nie czekają na nie jacuzzi, bicze wodne, basen rekreacyjny i basen sportowy oraz muzyka.
Okej, to mamy maj, maj mamy omówiony, co w czerwcu, lipcu, sierpniu, w takim telegraficznym skrócie.
W takim telegraficznym skrócie mamy Dzień Godności 13 czerwca. Jesteśmy na etapie ustalania programu Dzień Godności. Później mamy pomoc mierzona litrami, czyli policz się z cukrzycą, czerwiec. Zakończenie sezonu sportowego w Barcinie i w Piechcinie, czyli podsumowanie wszystkich sekcji sportowych, które czynnie brały udział przez rok szkolny 2016-2017 w różnych turniejach, zawodach, wyjazdach. Lipiec, sierpień są to wakacje, więc tutaj również dla dzieciaków przygotowaliśmy Turbo Kozaka, są też obozy letnie, są też akwakolonie, więc nie będzie się na pewno nudzić.
Ten Turbo Kozak to ten wzorowany na tym telewizyjnym?
Tak. Prowadzi to nasz kolega Hubert Stręk, który czynnie też bierze udział. Oczywiście też jest dart, można też o darcie powiedzieć, który jest teraz piąta edycja, niedługo będzie darta.
Mhm.
Więc też bardzo się przyjął, nawet do nas Żninianie przyjeżdżają na darta.
Można tak powiedzieć.
Okej. Ewa, na zakończenie rozmowy raz jeszcze zaprośmy do tego rodzinnego powitania wiosny i raz jeszcze zaprośmy na festyn. Festyn, do udziału, w którym można się zgłaszać do 20 maja.
Tak, chciałam wszystkich serdecznie zaprosić na festyn biegowe, rodzinne powitanie wiosny, które będzie miało miejsce już w najbliższą sobotę, czyli 29 kwietnia. Start godzina 11 na stadionie lekkoatletycznym w Barcinie oraz 27 maja na festyn sportowo-rekreacyjny ulic i sołectw gminy Barcin. Serdecznie zapraszamy.
Jeśli drużyny spoza sołectw i ulic gminy Barcin będą chciały się zgłosić, nie ma takiej możliwości?
Podejrzewam, że w regulaminie będzie taki punkt, że nie tylko rodziny z gminy Barcin i sołectw będą mogły brać udział, ponieważ jak wspomniałam wcześniej, jesteśmy otwarci na sport, więc tutaj jaka rywalizacja może być też między gminami, jeżeli do tego dojdzie.
Jeśli jakieś informacje z naszej dzisiejszej rozmowy Wam umknęły, to oczywiście można uzupełnić, można wszystko sprawdzić na profilu facebookowym Barciński Ośrodek Sportu i Rekreacji. BOSIR wpisujemy, nawet nie trzeba pełnej całej nazwy, nawet nie trzeba wpisywać i bez trudu na pewno na Facebooku znajdziecie.
Bosir 2, dokładnie.
No i jest też tradycyjna strona internetowa, tam te informacje znajdziecie. Ty aktualizujesz to wszystko, co na Facebooku i na stronie?
Tak, na Facebooku wszystko ja aktualizuję, natomiast na stronie, która jest w przygotowaniu, bo jak wszyscy wiedzą, mamy troszeczkę pewne problemy, natomiast odsyłamy na Bosir 2, ale już niedługo nasza strona, nowa strona ruszy, więc też tam będziemy Was odsyłać.
Ewa Romańska, kierownik do spraw marketingu, strategii i rozwoju sportu Barcińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, była dziś naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gość Dnia Radia Żnin FM.